Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o zjawisku, z którego istnienia prawdopodobnie wielu z Was sobie nie zdawało sprawy, czyli o micie radzieckiej kiełbasy. Według rozpowszechnionego w obecnej Rosji przekonania w czasach Związku Radzieckiego produkowano najlepsze, najsmaczniejsze kiełbasy, lepsze niż wszystko, co obecnie jest dostępne na rynku, i szczególne miejsce w tych wspomnieniach zajmuje kiełbasa doktorska. Tutaj mamy jeden z takich wspominkowych artykułów, dzięki któremu będziecie mogli zobaczyć temperaturę uczuć, którymi współcześni Rosjanie darzą dawne wyroby wędliniarskie. Wielu z tych, którzy żyli w Związku Radzieckim, dobrze pamiętają smak radzieckiej gostowskiej kiełbasy. Gost to skrót oznaczający po prostu standard państwowy. I dlatego w tej chwili nie mają ochoty kupować tego, co w tej chwili określa się jako kiełbasa. W-, ale wyrosły dwa pokolenia, które albo nie jadły radzieckiej kiełbasy, albo jadły ją we wczesnym dzieciństwie i dlatego nie pamiętają smaku prawdziwych kiełbas. Nie mają z czym porównać. Tutaj jeszcze patrzy na nas rozmarzony towarzysz Breżniew, a pod nim porównanie składu dawnej kiełbasy i obecnej kiełbasy. Oczywiście nie obeszło się tutaj bez podbudowy ideologicznej dla tych wspominek o mięsie sprzed lat. Mamy tutaj fragment niżej, zaraz wrócę do tego akapitu wyżej. Ten jest o kapitalizmie. Kapitalizm jest dla kapitalistów, dla niewielkiej grupki, która żyje w czekoladzie na rachunek grabionego, y, grabionej większości, i czym silniej grabi się masy, czym one gorzej żyją i się odżywiają, tym bogatsi są burżuje. Taka jest natura kapitalizmu. Jeśli ktoś wskaże na kraje zachodnie i powie, że tam większość ma się dobrze, to dany, dana opinia jest wynikiem niezrozumienia tego, że sukces metropolii, czyli piętnaście procent ludzkości, odbywa się na rachunek grabieży państw peryferyjnego kapitalizmu, osiemdziesiąt pięć procent ludzkości. Akurat tutaj, jeśli chodzi o ocenę kapitalizmu, to faktycznie kapitalizmowi współczesnemu można zarzucać bardzo wiele, ale porównajmy to z tym, co ten człowiek pisze o radzieckim socjalizmie. W Związku Radzieckim wszystkie produkty spożywcze od końca lat trzydziestych Były produkowane zgodnie z normą państwową, ponieważ socjalizm był dla ludzi w interesach większości. Lud powinien jeść wysokiej jakości produkty, żeby zachować zdrowie, szczęście, a to znaczy, żeby mógł pełnowartościowo żyć i pracować. Oczywiście moglibyśmy bardzo wiele tutaj mówić na temat tego, jak wyglądała pełnowartościowa praca i pełnowartościowe życie w czasach od Lenina do Gorbaczowa. Myślę, że tutaj widzowie akurat tego kanału dość dobrze zdają sobie z tego sprawę, ale ten człowiek, jak to mówi teraz młodzież, dokonał samozaorania ledwie dwa akapity dalej. Tutaj możemy to przeczytać, przy czym miałem to szczęście, że jadłem kiełbasy wyprodukowane zgodnie ze stalinowskimi standardami. Takie były produkowane na zwyczajnych kombinatach mięsnych. Tu to brzmi tak, jakby po prostu w każdej fabryce produkowali najlepszej jakości kiełbasy dla wszystkich. Nie, proszę Państwa, czytamy dalej. Nie na wszystkich, na nielicznych. Na przykład w Swierdłowsku, i tutaj tam jest dalej, w którym konkretnie zakładzie, te kiełbasy trafiały do nomenklatury partyjnej, a także weteranów Wielkiej Wojny Ojczyźnianej i do innych kategorii posiadaczy ulg. Je sprzedawali spod stołu, zamawiało się na podstawie talonów, do wolnej sprzedaży one nie trafiały. Czyli, proszę Państwa, mamy zły kapitalizm, w którym mniejszość wyzyskuje większość, i dobry socjalizm, w którym najlepsze kiełbasy nie trafiają do sprzedaży, tylko idą do nomenklatury partyjnej. Nie będę tutaj jakoś szczególnie udowadniał, że kapitalizm jest najlepszym, co mogliśmy wymyślić i że nie musimy już, możemy usiąść na kanapie i po prostu cieszyć się życiem. Myślę, że jest jeszcze duże pole do pracy w tym temacie, ale powrót do socjalizmu w wydaniu radzieckim po prostu nie jest rozwiązaniem problemu, bo no, to nie działało. I było przynajmniej tak samo złe, jeśli chodzi o nierówności społeczne. Tutaj są oczywiście, proszę Państwa, historie o tym, skąd się wzięła kiełbasa doktorska. W ogóle sama nazwa kiełbasa doktorska, i pokażmy to, wygląda ona mniej więcej w ten sposób, przypomina trochę naszą mortadelę. W czasach radzieckich budziła pewne, prowokowała pewne zabawne komentarze swoją nazwą. Doktorska się śmiali, bo jest produkowana z doktorów, albo doktorska, bo można ją zjeść i od razu trzeba biec do doktora. Tutaj proponują takie wyjaśnienie. Doktorska kiełbasa była jedną z najbardziej popularnych w Związku Radzieckim mm, odmian wędlin. Dietetyczny produkt opracowany w Związku Radzieckim w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku pod kierownictwem komisarza narodowego Mikajana w zakładach mięsnego przemysłu. Kiełbasa była przeznaczona jako dietetyczne, lecznicze żywienie osobom, które, których zdrowie zostało naderwane w rezultacie wojny domowej i tutaj nie jest to dopisane, ale także w rezultacie funkcjonowania przy caracie. Cały ten akapit możecie traktować jako ciekawostkę. To jest zupełny mit, o tym zaraz będzie dalej. Ani Mikojan nie opracowywał razem, czy pod jego kierownictwem w Związku Radzieckim nie opracowywano tej kiełbasy, ani nie nazywa się ona doktorska, dlatego że jest lecznicza czy dietetyczna, chociaż akurat jeśli o tym mowa, to ma ona pewne właściwości dietetyczne, ale w trochę innym sensie niż my to rozumiemy dzisiaj. Chodzi o to, że dzisiaj dieta nam się kojarzy z tym, że no musimy przejść na dietę, bo jesteśmy po prostu trochę zbyt ciężcy, co czasem ma negatywne skutki dla zdrowia. Oczywiście zależy od rozmiaru tej nadwagi, więc przechodzimy na dietę często, żeby poprawić swoje zdrowie przez schudnięcie. Natomiast tutaj mówimy o czasach, kiedy ludzie byli często niedożywieni i bardzo często przez wiele godzin każdego dnia zajmowali się pracą fizyczną. Dieta oznaczała tutaj trochę coś innego niż dzisiaj. Dieta oznaczała, że trzeba było tej masy trochę nabrać, odżywiając się dużą ilością białka po tej pracy fizycznej, żeby umożliwić regenerację. Ta, to podejście to jest, są czasy jeszcze dziewiętnastego wieku, ale do tego zaraz przejdziemy. I chodziło o to, że w Rosji jeszcze carskiej ludzie zajmujący się pracą fizyczną, chłopi, robotnicy fabryczni odżywiali się w dużym stopniu chlebem, a opracowano wtedy już, posiadano wiedzę naukową i zaczęto opracowywać metody odżywiania lepiej zbilansowanego, lepiej nadającego się dla ludzi, którzy wykonują, tak jak mówię, duże ilości pracy fizycznej. Tutaj jeszcze mamy kolejny mit, to jest GOST roku tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego. Bardzo często w tego typu artykułach wspominkowych o kiełbasach radzieckich się mówi właśnie o standardzie państwowym z trzydziestego szóstego roku, tylko że w ogóle ta Abrewiatura, ten skrót GOST nie istniał w roku trzydziestym szóstym, parę lat później się w ogóle pojawiło coś takiego, więc wtedy były standardy państwowe, nazywały się po prostu inaczej, ludziom się to miesza. I czytamy tutaj, że w składzie takiej stalinowskiej kiełbasy na sto kilogramów produktu mieliśmy dwadzieścia pięć kilogramów wołowiny wyższego sortu bez żył i siedemdziesiąt pięć kilogramów mięsa, y, świńskiego, wieprzowego, półtłustego z łopatki. Dodatkowo dwa kilogramy soli, sto gram cukru, e, saletra albo azotan sodu. Mm, tutaj mamy trzydzieści gram, y, gałka muszkatałowa albo kardamon mielony w także bardzo takiej symbolicznej ilości. A tu mamy z siedemdziesiątego dziewiątego taki tak zwany właśnie GOST. Już wtedy faktycznie były GOSTy i mamy tutaj dwadzieścia pięć kilo po prostu mięsa wołowego, siedemdziesiąt kilo mięsa wieprzowego półtłustego, trzy kilogramy jajek, dwa kilogramy sto gram soli, dwieście gram cukru, e, znowu azotan sodu, mleka dwa kilogramy, prawdopodobnie w proszku, gałka muszkatałowa albo kardamon. I tutaj udowadniają, że te dzisiejsze kiełbasy to zawierają białko sojowe, tłuszcz świński, krochmal i tak dalej. Faktycznie, jeśli popatrzymy na standard państwowy z roku osiemdziesiątego pierwszego, możemy tutaj zobaczyć, że na sto kilogramów takiej kiełbasy realnie mieliśmy według standardu dwadzieścia pięć kilo wołowiny, siedemdziesiąt pięć kilogramów wieprzowiny. I tutaj oczywiście trzeba sobie zadać pytanie, w jakim stopniu te standardy państwowe były faktycznie przestrzegane, ponieważ standard standardem, e, jak zwykle może być realizowany dobrze, a może być realizowany nie do końca w prawidłowy sposób. Faktycznie w tych tak zwanych GOSTach mieliśmy też cały szereg dopuszczonych składników i tutaj po pierwsze chemii spożywczej było nie tak mało. Tutaj mamy, ym, od mniej więcej tego miejsca, widzicie, tutaj mamy natrii tripolifosfat, natrii fosfornokisly i tak dalej. Natrii to jest sód, więc różne związki sodu, e, kwas askorbinowy, tutaj mamy jakiś preparat do tworzenia smaku wędzenia. A, tylko wam tego nie pokazuję. Tutaj jest ta lista.
Mniej więcej od tego miejsca pokazuję myszą aż dotąd to jest chemia dopuszczona do obecności w tych radzieckich kiełbasach osiemdziesiątego pierwszego roku. Przy czym, tak jak mówię, standard standardem, a na przykład w czasach radzieckich pojawiały się żarty, że kiełbasa radziecka, doktorska jest częściowo wykonywana z papieru toaletowego. Wynikało to do pewnego stopnia z tego, że papieru toaletowego brakowało na półkach. To w ogóle był towar, który się pojawił w Związku Radzieckim dość późno i praktycznie do samego końca jego istnienia był słabo dostępny. Więc ludzie się śmiali, że nie ma go na półkach w sklepach i nie da się go kupić, bo cały trafił do kiełbasy. I tutaj wiele źródeł informuje nas o tym, że tak naprawdę w kiełbasie nie było papieru toaletowego, no bo kto by wpadł na taki dziwaczny pomysł, ale trafiał się karton. Dlaczego trafiał się karton w kiełbasie? Niecelowo. Chodziło o to, że mięso mrożone do zakładów produkujących kiełbasy trafiało w kartonach. A jako że to mięso w trakcie transportu i przechowywania od czasu do czasu a to rozmarzało, a to zamarzało z powrotem, to ten karton się do tego mięsa przyklejał. Odrywanie tego kartonu od zamrożonego mięsa i w ogóle rozmrażanie go przed wrzuceniem do, do tej wielkiej machiny do mielenia mięsa było traktowane przez pracowników jako praca, której nie trzeba wykonywać, bo jest zbyt męcząca, i w ten sposób nieoderwany od mięsa karton w różnych ilościach, bo wiadomo, jedni wrzucali być może w całym kartonie, inni większość oderwali, a tylko to, co się przykleiło, tam zostawało. Szło to wszystko po prostu do machin mielących i w ten sposób karton trafiał także na radzieckie stoły, choć oczywiście trzeba tutaj dodać, że w wielu przypadkach mięso w Związku Radzieckim było po prostu bardzo trudno dostępne. Jeśli mówimy o latach dwudziestych czy trzydziestych, dla ogromnej części społeczeństwa mięso było rarytasem, zresztą to nie jest nic niezwykłego dla lat dwudziestych i trzydziestych ogólnie na świecie. Jednak Związek Radziecki przeżył w tych czasach przynajmniej dwa okresy dużego głodu, nie mówiąc już o jakichś tam, nazwijmy to, akcydentalnych przypadkach deficytu jedzenia, więc dla szerokich mas ogólnie mięso było towarem luksusowym, nie mówiąc już o wyrobach wędliniarskich, o kiełbasach, które po prostu rzadko do ludzi trafiały, a pod koniec istnienia Związku Radzieckiego Mniej więcej od czasów późnego Chruszczowa, początków Breżniewa ogólnie znowu zaczęły się pojawiać problemy z dostępem do żywności. To były te czasy, kiedy Związek Radziecki zaczął masowo sprowadzać zboże z zza oceanu, ze Stanów Zjednoczonych, z Kanady, więc także wtedy te kiełbasy były rzadko dostępnym dobrem, po które, po które to dobro się jeździło czasem na przykład do Moskwy pociągami, wysyłani z prowincji przedstawiciele całych społeczności z wielkimi siatami pielgrzymowali do dużych miast, żeby kupić to, co kupić się uda. To jest w dużym stopniu odpowiedź na pytanie, dlaczego ludzie tak za tym mięsem tęsknili, bo po prostu kiedyś było ono wyjątkowym rarytasem. Moja mama na przykład też wspomina cytrusy na święta, a dla mnie dzisiaj cytrusy, no my jesteśmy już w innym pokoleniu wychowani, dla nas to jest coś tak codziennego, że nie budzi żadnych emocji. Wtedy mięso w Związku Radzieckim przez w zasadzie cały czas istnienia Związku Radzieckiego dla większości społeczeństwa mięso było no, powodem do dużych emocji. Natomiast możemy zobaczyć faktycznie, jak wyglądają dzisiejsze wyroby tego typu w Związku Radzieckim. Tutaj mamy kiełbasę podobnego typu do doktorskiej, chociaż tutaj ona jest nazywana gubernianą, czy mm, no, pochodzącą z guberni, tak byśmy to określili. I tu to, co mnie dość mocno zaskoczyło, to to, że nawet w pełnym opisie nie ma tutaj dokładnych informacji, ile tu jest faktycznie mięsa. Choć nazwa handlowa tej kiełbasy jest inna, też tutaj możemy zobaczyć typ kiełbasy doktorska. I czytamy tutaj po prostu skład bez żadnych wartości, ile jest czego, czy to procentowo, czy w gramach na sto gram. Mięso kur mechanicznie oddzielone, woda, filet z kurczaka, wieprzowina, mąka pszenna, krochmal ziemniaczany, mleko w proszku, białko wieprzowe, sól mm, sodowa, dalej cukier, aromatyzator, aromatyzator oleju, dekstroza, regulator kwasowości, trifos, trifosfor sodu, jeśli dobrze to tłumaczę, stabilizatory, wzmacniacze smaku i aromatu, antyoksydanty, są i barwniki, aromatyzatory wieprzowe i tak dalej. Jeszcze tutaj mamy jakoś maltodekstryny, koncentrat białkowy. I jeszcze drugi przykład, kiełbasa gotowana doktorska Klinskaja. I tu znowu nie mamy żadnych konkretnych wartości, ale mamy na pierwszym miejscu tutaj już wieprzowinę, wołowinę, wodę, e, mieszankę jajeczną, mleko w proszku, mm, mieszankę soloną czy solną, jest gałka muszkatołowa, regulator kwasowości i dalej leci chemia różnego typu, a na końcu mamy jeszcze cukier. Także widzimy, że tutaj te składy są dość różne, w zależności od tego, ile zdecydujemy się wydać. W dużej mierze właśnie na tym kapitalizm też polega, że te możliwości wyboru są większe, ale dostępne są towary i lepszej, i gorszej jakości. Zresztą w Związku Radzieckim też do pewnego stopniu, choć w znacznie bardziej ograniczonym zakresie, wybór był dostępny. Były kiełbasy różnego typu, doktorska należała do tego najwyższego sortu, a wciąż można było w niej znaleźć karton i kosztowała w latach siedemdziesiątych za kilogram dwa ruble trzydzieści kopiejek. Średnia wypłata w Związku Radzieckim to było sto osiemdziesiąt rubli, więc można było kupić za to siedemdziesiąt osiem kilogramów kiełbasy, oczywiście przy założeniu, że nie kupujemy nic innego i że w ogóle mm, po prostu decydujemy się całą wypłatę wydać na kiełbasy i jeszcze jesteśmy w stanie znaleźć te kiełbasy w takiej ilości w sklepach. Jeśli byśmy dzisiaj chcieli kupić siedemdziesiąt osiem kilogramów kiełbasy po czterdzieści złotych za kilo, czyli dość prostą kiełbasę na dzisiejsze czasy, to by wyszło nam trzy tysiące sto dwadzieścia złotych. Czyli od średniej wypłaty by nam jeszcze zostało. Oczywiście pytanie brzmi podstawowe o jakość tych kiełbas, w tym sensie, że fan Związku Radzieckiego wam powie, że to nie ma znaczenia, bo tamta kiełbasa radziecka była pyszna, naturalna i zdrowa, a ta obecna już nie. No, można oczywiście tutaj się kłócić, ale maszyny czasu nie mamy. Jeśli popatrzymy kawałek dalej, pod koniec Związku Radzieckiego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym były już dostępne różne rodzaje kiełbasy doktorskiej, różnego sortu, od dwóch rubli dwudziestu kopiejek do trzech rubli. I przy średniej wypłacie w wysokości stu dziewięćdziesięciu dziewięciu rubli można było kupić od niecałych siedemdziesięciu kilo do dziewięćdziesięciu kilo takiej kiełbasy. Więc można by powiedzieć, że faktycznie jeśli chodzi o cenę, to była ona dostępna. Natomiast z drugiej strony tutaj trzeba pamiętać, że w latach zwłaszcza osiemdziesiątych i w siedemdziesiątych też to było bardzo wyraźne, Związek Radziecki miał gigantyczny problem polegający właśnie na tym, że ludzie mieli pieniądze, ale nie było wystarczającej ilości towarów. To był jeden z podstawowych ekonomicznych problemów Związku Radzieckiego w jego schyłkowej fazie istnienia. To znaczy to, że istniał, to różnie się nazywa. Mówią na to na przykład taki nawis, że była ogromna masa gotówki, która nie miała pokrycia w towarze. Że jeśli by wszyscy ludzie w Związku Radzieckim po prostu wzięli swoje portfele, wyciągnęli pieniądze z rachunków bankowych, poszli do sklepów i postanowili kupić wszystko, co było dostępne na rynku, to by się okazało, że wielu z nich wróciłoby z pustymi rękami i z niewydanymi pieniędzmi. Na rynku było za mało towaru w stosunku do tego, ile ludzie mieli pieniędzy i jak twierdzą źródła, przykład kiełbasy doktorskiej polegał na tym, że była ona sprzedawana poniżej kosztów produkcji po to, żeby ludzie po prostu się cieszyli, że żywność jest dostępna. Przypomnę, że jeśli w Związku Radzieckim podnoszono ceny żywności, to pojawiały się duże problemy z nastrojami społecznymi. Natomiast zacząłem mówić o pochodzeniu nazwy kiełbasa doktorska. Tutaj mamy Władimira Romanowa z portalu Miasnoj Ekspert, czyli ekspert mięsny, jak czytamy, jest założycielem i C E O Mięsnego Eksperta i on tutaj na przykładzie dokumentów zbadał historię kiełbasy doktorskiej i historię jej nazwy także. I tutaj czytamy, że faktycznie jest to mit, że kiełbasę doktorską zlecił wprowadzić do obiegu sam Stalin i że pracę nad tą kiełbasą kurował narodowy komisarz, że on pod jego okiem fachowcy opracowywali, jak to się mówi, recepturę produkcji. I mit jest także tutaj taki, że ta kiełbasa powstała, żeby ratować zdrowie ludzi, których zdrowie zostało nadszarpnięte przez wojnę domową i carski despotyzm. I jak tutaj pisze nasz mięsny ekspert, faktycznie logicznie to się nie składa wszystko, ponieważ jeśli w trzydziestym szóstym mieli opracować kiełbasę do ratowania zdrowia ofiar carskiego despotyzmu, to było to już trochę po nie w czasie, bo carski despotyzm skończył się w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym, a wojna domowa powiedzmy w roku dwudziestym drugim, choć ta granica jest dość płynna.
Dlatego tutaj mm, geneza tej kiełbasy musi być trochę inna, zwłaszcza że on tutaj nam mówi o tym, że te kiełbasy pojawiły się w dokumentach różnego typu jeszcze przed rokiem tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym, a przynajmniej wcześniej już się pojawiło wspomnienie tej nazwy. I jak tutaj mm, możemy przeczytać, na przykład w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim w książce Kiełbasiana produkcja pojawiła się właśnie taka nazwa kiełbasy doktorskiej, a jako że książkę wydano w trzydziestym drugim, no to prawdopodobnie już przynajmniej w trzydziestym pierwszym, czyli pięć lat przed tą mitologiczną datą, to się pojawiało. Tutaj jest podkreślony w tekście ten fragment. Tutaj dalej możemy przeczytać, że faktycznie historia tej kiełbasy jest związana z Rosyjskim Towarzystwem Ochrony Ludowego Zdrowia. Czytamy, że za pieniądze tego stowarzyszenia w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku w, przy imperatorskiej, Imperatorskim Uniwersytecie w Sankt Petersburgu otworzono stołówkę, w której odżywiano ludzi zgodnie z wytycznymi naukowymi, podając im między innymi parówki o zbalansowanym składzie zawierającym odpowiednie dawki białka, tłuszczów, węglowodorów, witamin i minerałów. I tego typu ruch zapoczątkował właśnie badanie wartości odżywczych jedzenia i zaczęły się pojawiać między innymi prace doktorskie i prace magisterskie poświęcone chociażby recepturom kiełbas tworzonym z naukowego punktu widzenia, z punktu widzenia prawidłowej dietetyki, żeby właśnie zapewniać ludziom, w tym ludziom pracującym i ludziom, którzy nie mają możliwości gotować sobie potraw we własnym zakresie, tylko się żywią na przykład na stołówkach, powstały prace naukowe dotyczące właśnie stworzenia produktów wędliniarskich dla takich ludzi. I najprawdopodobniej jedna z prac doktorskich na ten temat, napisana jeszcze przed rewolucją lutową i przed rewolucją październikową, po czasie w latach trzydziestych stała się podstawą dla opracowania receptury kiełbasy dla ludu pracującego i która stąd wzięła swoją nazwę. Więc nie miałoby to nic wspólnego z leczniczymi wartościami tej kiełbasy i z doktorem jako doktorem medycyny, lekarzem, tylko z doktorem jako naukowcem. Kiełbasa doktorska, kiełbasa opracowana przez doktora w ramach badań naukowych.
Oczywiście tutaj trzeba jeszcze raz powtórzyć, to była receptura stworzona po to, żeby odżywić ciężko pracującego człowieka dużą porcją białka, którego w tamtych carskich i później radzieckich czasach ludziom zwyczajnie brakowało. I jeszcze raz powtórzmy wniosek z pierwszego artykułu. Te najwyższej jakości kiełbasy trafiały do nomenklatury partyjnej i do uprzywilejowanych. Natomiast duża część społeczeństwa, ja już nie będę powtarzał o tych kartonach, ale duża część społeczeństwa w Związku Radzieckim po prostu dobrze zapamiętała kiełbasy, bo jadła je od czasu do czasu. Było to jedzenie po prostu bardziej wartościowe, odżywcze niż to, czym żywili się na co dzień i dlatego darzą je ogromnym sentymentem, co nie jest niczym dziwnym. A jeszcze dodajmy do tego, że ten smak konkretnych wyrobów wędliniarskich, jak pisze mięsny ekspert cytowany przed chwilą, w dużej mierze zależy także od tego, w jaki sposób produkowany jest sam surowiec, czyli mięso. W tej chwili my globalnie na świecie jemy ogromne ilości mięsa, ono jest produkowane przemysłowo, co oczywiście ma też duży wpływ na to, jaki później ma smak. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę, trzymaj się Ukraino i widzimy się niedługo.